Witajcie. W Dziejach Apostolskich w siedemnastym rozdziale, wersecie szesnastym znajdujemy takie słowa. Czekając na nich w Atenach, obruszał się Paweł w duchu swoim na widok miasta oddanego bałwochwalstwu. Apostoł Paweł przybył do Aten i to, co zobaczył, spowodowało, że w duchu był wzburzony, był oburzony, rozgniewany. Wiecie, to jest ciekawe, bo to słowo obruszał się, które mamy tutaj przetłumaczone, to słowo paroksyno. To jest dokładnie to samo słowo, które znajdujemy w pierwszym Koryntian trzynaście pięć, gdzie jest powiedziane, że miłość się nie unosi. Miłość się nie unosi. Czyli miłość, jak w niektórych innych tłumaczeniach jest powiedziane, nie jest porywcza, nie jest wybuchowa, nie wybucha gniewem. Taka jest miłość. Ale tu czytamy, i to jest tylko te dwa miejsca, które występują w Nowym Testamencie to słowo. Tu czytamy, że Paweł obruszył się, był właśnie taki zagniewany, rozzłoszczony w swoim sercu z powodu bałwochwalstwa. Wiecie, i to jest takie bardzo, myślę, ważne, żebyśmy zrozumieli, bo my często jakby nasze działania w emocjach, rozzłoszczeni się tłumaczymy, a ja mogę wybuchnąć świętym gniewem, bo co, ktoś mi nadepnął na odcisk i mogę teraz pokazać mu święty gniew. I często używamy do tego przykładu Jezusa w świątyni. Tylko nie bierzemy pod uwagę, że tam w Marka w jedenastym rozdziale, zanim Jezus zrobił to, co zrobił w świątyni, to najpierw czytamy w jedenaście jedenaście, że przybył do świątyni dzień wcześniej, zobaczył, co tam się dzieje, zobaczył wszystko, a że była późna pora, to poszedł do Betanii z uczniami. Tam przenocował, tam miał czas, żeby wszystko przemyśleć, tam miał czas, żeby się modlić. Dopiero na drugi dzień wrócił, aby wy-, wyrzucić przekupnik ze świątyni. Więc to nie było działanie w emocjach. I my tak sobie tłumaczymy, a możemy. Oczywiście jest miejsce dla takiego wzburzenia w naszym życiu, gdy widzimy co? Bałwochwalstwo. Gdy widzimy ludzi, którzy ośmieszają Boże dzieło, którzy jakby wykręcają Bożą drogę, którzy używają Boga, Bożego imienia nadaremno. Ale gdy Paweł zobaczył w Atenach to bałwochwalstwo, to czy tak oburzony w sercu zaczął bić ich po głowach? Zaczął ich atakować? Ukręcił sobie bicz? Nie. On był pełen miłości w swoim sercu, a miłość się nie unosi. I co zrobił? Stanął pośród tych ludzi, czytamy o tym w dwudziestym drugim wersecie, i powiedział: mężowie ateńscy, widzę, że pod każdym względem jesteście ludźmi nadzwyczaj pobożnymi.
Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, znalazłem też ołtarz, na którym napisano nieznanemu Bogu. Otóż to, co czcicie, nie znając, ja wam zwiastuję. On, przepełniony miłością do tych ludzi, zaczął im głosić Ewangelię. I nie bijąc ich po głowie, że wy, bałwochwalcy, wy tacy i inni. Nie, on powiedział, wykorzystał to, co zobaczył, do tego, żeby w miłości głosić im Ewangelię. Dlatego tak ważne jest, abyśmy w naszym życiu kierowali się miłością do drugich ludzi, bo miłość jest w stanie pozyskać ludzi. Nie ataki, nie złorzeczenie ludziom. Gdy myślę o Jezusie, który był prześladowany, był bity, który był przybity do krzyża, szydzono z Niego. To co powiedział? Ojcze, wybacz im. Bo Jezus był kierowany miłością. I my też w naszym życiu powinniśmy być kierowani miłością do wielu, do, nawet do tych, którzy nas prześladują. Tak jak Rzymian dwanaście czternaście mówi, błogosławcie tych, co was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. I pierwszy Koryntian sześć siedem. Przynosi wam ujmę, że się ze sobą procesujecie. Czemu raczej krzywdy nie cierpicie? Czemu raczej szkody nie poniesiecie? Jak ktoś może powiedzieć, ale pastorze, ty nie wiesz, co on czy ona mi zrobili. A czy ty wiesz, co zrobili Jezusowi? Ale mimo to, tam wisząc na krzyżu, zawołał, wybacz im, Ojcze. Nie wiedzą, co czynią. Są w ciemności. I świat wokół nas jest pogrążony w ciemności. Wiele ludzi nie wie, co czyni. Dlatego nieśmy im to przesłanie Ewangelii. Tak jak Paweł. Był wzburzony w swoim sercu, ale przelał to wzburzenie w to, żeby głosić im Ewangelię. Przynieść Chrystusa zmartwychwstałego. I takie powinno być nasze świadectwo dla tego świata. Oto dla siebie i dla nas wszystkich się modlę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.